Taki szybki teścik najtańszej, jakiej tylko udało mi się znaleźć, indukcji na Allegro. Koszt z przesyłką siedemdziesiąt sześć złotych. E, moc dwa kilowatogodziny. Tutaj miernik mam podłączony. E, tu będzie pod-, no, pokazywało autentyczny pobór. Ustawimy na gotowanie wody. Tu jest podobno największa moc. Niestety. Aluminiowa patelnia nie działa. No jaki pech. Szkoda właśnie, bo w miarę nowa jest. Yy, działa za to taka stara. Ona ma, nie wiem czy czasami więcej lat niż ja. <laughs> Zobaczcie. Od razu przyłapuje. Dobra, dwieście watów niby. Dobra. Zimna patelnia. Wleję trochę wody. Zobaczymy, jak szybko... O kurde, trochę za dużo. Ale dobra, niech będzie. I zobaczymy, jak szybko się zagotuje. Znaczy jak ogólnie dno nabierze stu, stu stopni. Cyk, dwieście watów. dwieście dwa tysiące. Autentycznie. No kurde już. Pobór mocy. Coś przełączyłem oczywiście. No, pobór mocy jest mniejszy. Może, może tysiąc czterysta watów. No ale kurde, mega. Mega szybko. Z miejsca już. Możliwe, że o to chodzi z tym poborem mocy, że yy, jeśli chodzi o powierzchnię naczynia. Zaraz zobaczymy. Wlejemy do takiego garnuszka wodę. No i zobaczymy teraz. Ta sama moc. No. I tysiąc watów. Właśnie, tu chodzi o to chyba, jaką powierzchnię zajmuje na, yy, na, na tym grzejniku yy, naczynie. Tak weźmy tak trochę. E. No niby grzeje teraz, ale No właśnie, dwa tysiące, a pobór jest czterysta watów. Więc wychodzi na to, że maksymalną moc grzewczą można uzyskać tylko i wyłącznie wtedy, gdy się zakryje całą tą, tą płytę. Ło, gorące. Masakra. Patryk. <laughs> Także tutaj no jest moc. Pobór niby dwa tysiące, realne tysiąc czterysta. No właśnie, a ludzie pisali, że, e, że tysiąc trzysta watów pobiera i tak dalej. A ta patelnia właśnie też jeszcze nie przywiera całkowicie, bo ma krzywe dno. Aż wezmę trochę nad. O właśnie. Teraz dopiero położyłem. tysiąc trzysta. Hmm, taki bajer. Jeśli trzyma się w górę, w górze troszkę. O, przestało działać. Ej, no działa trochę. Pobór. A, za wysoko. siedemset. No to właśnie. Czyli dwa tysiące może i ma, ale trzeba by ją położyć, całą zakryć po prostu. No i dobra. <laughs> Był test, nie ma testu. Wystarczy do nagrywania.